Postaraj się zauważyć Boże miłosierdzie. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym przed snem. Poznajemy wielkie dzieła Pana Boga, odkrywamy, kim tak naprawdę jest Pan Bóg. Czy człowiek, król Faraon, może równać się z Panem Bogiem i do kogo należy naród izraelski? Moi drodzy, dzisiaj kolejny znak, kolejna plaga, ale też kolejna lekcja Bożego Miłosierdzia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za ten dzień, dziękuję Ci za Twoje błogosławieństwo, za wszystkie łaski, jakie od Ciebie otrzymuję. Pragnę, aby to wszystko, co Ty mi dajesz, czego doświadczam tutaj na tych naszych wieczornych spotkaniach, było ku większej Twojej chwale, było ku mojemu, mojemu pożytkowi, aby to budowało moje serce i mojego ducha. Proszę Cię o większą wiarę, nadzieję i miłość. Niech Maryja uprasza mi te dary. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu <clears throat> z Księgi Wyjścia, rozdział dziesiąty. Odezwał się Pan do Mojżesza, mówiąc: idź do Faraona, bo ja po to dopuściłem do tego, że nadal twarde jest serce jego i jego dworzan, aby kolejne znaki wystąpiły u nich. Oraz byście opowiadali waszym dzieciom i dzieciom waszych dzieci, jak ośmieszyłem Egipcjan i jakie uczyniłem wśród nich znaki, i abyście przekonali się, że ja jestem Panem. Poszedł więc Mojżesz i Aaron do Faraona i rzekł mu: To mówi Pan, Bóg Hebrajczyków, jak długo jeszcze nie będziesz chciał okazać mi czci? Wypuść mój lud, aby mi służył. Jeżeli nie zgodzisz się wypuścić mojego ludu, ja jutro o tej samej godzinie przywiodę ogromną ilość szarańczy na cały twój kraj. Zalegnie ona na całej powierzchni ziemi, tak że ziemi nie będziesz mógł zobaczyć. Pożrę wszystko, co jeszcze ocalało na polach, co jeszcze zostawiło wam gradobicie.
Obgryzie także każde drzewo, które dla was rośnie na ziemi. Pełne jej będą twoje pałace, domy twoich dworzan i wszystkie mieszkania w całym kraju Egipcjan. Czegoś takiego nigdy nie widzieli twoi przodkowie, ani ich pradziadowie od dnia, kiedy oni nastali w tym kraju aż do dzisiaj. Potem Mojżesz odwrócił się i wyszedł od faraona. Kiedy dworzanie faraona odezwali się do niego, jak długo jeszcze kłuć, kłuć nas będzie ten oścień, wypuść tych ludzi, aby spełnili posługę dla swojego Boga, chyba że chcesz się przekonać, czy zginie cały Egipt. Przywołano więc z powrotem Mojżesza i Aarona do faraona, który im rzekł: idźcie zatem i wykonajcie tę posługę dla waszego Boga, ale którzy to mają być i ilu chce odejść? Mojżesz odpowiedział: my mamy odejść z młodymi i starymi, z synami i córkami, z owcami i naszymi krowami. Jest to bowiem uroczystość Pana, naszego Boga. Rzekł im: niech tak będzie, Pan z wami, ale czy jeśli was wypuszczam, to mam też wypuścić i wasz dobytek? Sami rozumiecie, że byłoby to dla was wielkim utrudzeniem. Z tym nie tak będzie. Niech idą sami mężczyźni. Spełnijcie dla Boga posługę liturgiczną, przecież o to wam chodzi. I usunięto ich sprzed oblicza faraona. Pan rzekł do Mojżesza: wyciągnij swe ramię nad ziemię Egiptu. Niech przyleci szarańcza do tego kraju i niech pożre każdą roślinę na ziemi i każdy owoc na drzewach, który ocalał z gradobicia. Podniósł więc Mojżesz laskę ku niebu i Pan sprowadził na cały kraj południowy wiatr, dmący przez ten dzień i całą noc. Nazajutrz rano natomiast ów południowy wiatr przyniósł szarańczę. Przywiódł ją na całe terytorium Egiptu. Osiadła ona w ogromnej ilości na całym Egipcie. Takiej szarańczy nie było wcześniej nigdy i w przyszłości więcej nie będzie. Zakryła całą powierzchnię ziemi i ogołociła kraj. Pożarła każdą roślinę na ziemi i każdy owoc na drzewach, jaki pozostał po gradobiciu. Nic co zielone nie zachowało się na drzewach i na mniejszych roślinach w całej dolinie Egiptu.
Wtedy faraon kazał jak najprędzej wezwać Mojżesza i Aarona i rzekł im: Zgrzeszyłem przeciw Panu, waszemu Bogu i przeciwko wam. Przebaczcie mi grzech jeszcze raz i pomódlcie się do Pana, waszego Boga, aby usunął ode mnie tę śmierć. Gdy Mojżesz wyszedł od faraona, pomodlił się do Boga. Wtedy Pan zmienił wiatr na huragan od strony morza, zabrał szarańczę i wrzucił ją do Morza Czerwonego. Nie pozostała w całym Egipcie ani jedna szarańcza, lecz znowu dopuścił Pan do stwardnienia serca faraona, tak że nie chciał wypuścić synów Izraela. Skąd wzięła się szarańcza? Wczoraj mówiliśmy o tym, że pojawił się grad. Anomalia pogodowa, atmosferyczna, jakaś burza i mogło być też tak, że burza <clears throat> mogła porwać właśnie szarańczę z jakiegoś obszaru, czy nawet chmurę szarańczy ta burza mogła pochłonąć i przenieść na inne terytorium. I tak mogło być i w tym przypadku. Zatem z jednej strony czynnik nadprzyrodzony, z drugiej naturalny i tym, co naturalne, Pan Bóg się posługuje, ponieważ On tak naprawdę to wszystko stworzył. Ale moi drodzy, popatrzmy na to, że yy, chociaż Pan Bóg mówi, że pełne jej będą Twoje pałace, domy Twoich dworzan i wszystkie mieszkania na całym kraju Egipcjan, to jednak potem już nie ma o tym mowy, że szarańcza była w domach, w spichlerzach, pożarła każdą roślinę na ziemi i każdy owoc na drzewach, jaki pozostał po gradobiciu. Nic co zielone nie zachowało się na drzewach i na mniejszych roślinach w całej dolinie Egiptu. Zatem tutaj także możemy widzieć ten wymiar Bożego miłosierdzia, że jednak te spichlerze, to zboże zostało zachowane całkowicie, nie zostało zniszczone. I widzimy, moi drodzy, w pewnym sensie, że właśnie faraon, który tak się pysznił w oczach Pana Boga, jest tak naprawdę marionetką, ponieważ on z jednej strony buntuje się przeciwko Panu Bogu, Pan Bóg dopuszcza, proszę bardzo, jak chcesz, to twoje serce dalej będzie zatwardziałe, a potem szybciutko pokornieje. I co mówi? Zgrzeszyłem przeciwko Panu, Bogu waszemu i przeciwko wam. Przebaczcie mi mój grzech jeszcze raz i pomódlcie się do Pana waszego Boga, aby usunął ode mnie tę śmierć. Pan Bóg niejako traktuje go jako marionetkę, żeby pokazać, że ty, pyszałku, tak naprawdę jesteś nikim w swojej pysze wobec mnie. Pan Bóg po raz kolejny, po raz kolejny mu to pokazuje i uświadamia. I moi drodzy, jeżeli my czasami się pysznimy, Pan Bóg dopuści jakąś sytuację, która bardzo szybko nauczy nas pokory, po to, żeby chronić nas przed najgorszym grzechem, jakim jest pycha.
I niech Twoją odpowiedzią <clears throat> na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, chroń mnie przed pychą. Panie, chroń mnie przed pychą. A jeżeli masz intencję, którą chcesz zostawić przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem i na wieczornik. Zachęcam też do udostępnienia i podzielenia się tym słowem z innymi. A na dobrą i spokojną noc niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.